Partia zaczęła się od E cztery, E pięć i tutaj Jan Krzysztof Duda zdecydował się na e, otwarcie czterech skoczków, więc dosyć nietypowe na tym poziomie. E, zagrał goniec B pięć, więc jest tutaj oczywiście presja na tego skoczka, e, a co za tym idzie pośrednio presja na pionka E pięć. W związku z tym pan Keymerowy, e, który nawiasem mówiąc już miał e, pewne zwycięstwo w turnieju, no bo pamiętacie, że Keymer tutaj wszystkich leszczy zgolił na początku turnieju, więc no już na tym etapie po prostu nie było zawodnika, który mógł go przegonić. No więc Keymerowy zagrał sobie tutaj goniec D sześć. No i tutaj poszło D trzy, roszada A trzy, więc elastyczne posunięcie nie dające czarnemu szans na związanie w partii H sześć, H trzy i skoczek D cztery. Prawdopodobnie już na tym etapie zauważyliście pewną interesującą kwestię w tych wyborach debiutowych Dudy. Mianowicie Polak nie zrobił roszady. Duda tutaj nie zrobił roszady, więc coś to się za tym kryje, coś to tutaj ewidentnie jest na rzecz. No i w partii poszło C sześć, no to Duda goniec E trzy, poszło agresywna B pięć, Duda sobie uciekł, wymiana, odbicie, no i tutaj chyba już wiecie, o co chodzi, mianowicie Duda szykuje oczywiście G cztery. I powiem wam, że to jest dosyć niezrozumiałe dla mnie, jakim cudem Duda w tak łatwy sposób właściwie uzyskał bardzo przyjemną pozycję, no z Keymerem, który no łoił wszystkich elegancko. Nie wiem, być może Keymer był załamany, bo w ós-, no oczywiście miał no nieziemski turniej, zarąbisty turniej grał, ale w przedostatniej rundzie przegrał. Była to jego pierwsza porażka w tym turnieju, więc mam takie podejrzenie, że być może, być może to go tutaj jakoś tam załamało, być może z tego powodu jakoś tak dziwnie zaczął grać. Natomiast w partii poszło skoczek H siedem. O co chodzi? Chyba chodzi o to, żeby ten skoczek poszedł na G pięć, później na E sześć, no i być może czarny chciał tutaj walczyć o pole D cztery albo o pole F cztery. No ale skoczek H siedem jest po prostu głupim zagraniem. Dlaczego? No bo wchodzi tutaj posunięcie H cztery.
No i ten skoczek na G pięć nie wlezie, a pion na H cztery się przyda. No bo przecież planem Polaka było tutaj zasuwanie pionem z linii G. W partii od razu szybka propozycja wymiany hetmanów. Duda tę propozycję odrzucił. Poszło B cztery. B cztery bardzo logiczne. To trzeba tutaj pochwalić pana Vincenta, ponieważ wiadomo, że tutaj biały gdzieś tam na radarze ma robienie tej długiej roszady, żeby tego króla tam zabezpieczyć, no i zasuwać pionami na skrzydle królewskim. Teraz ta długa roszada już będzie dosyć podejrzana, ze względu na to, że linia B jest oczywiście półotwarta, no i dodatkowo jest presja na C trzy, ale po prostu goniec D dwa. Po prostu goniec D dwa, punkt C trzy zabezpieczony. Trzeba też pamiętać, że goniec jest niebroniony, więc kiedyś jakieś triki z odejściem skoczka mogą się pojawić. No i Keymer zagrał D sześć, a Duda się tutaj nie patyczkuje. Miało być G cztery, miał być atak na królewskim, to będzie atak na królewskim. No i to jest coś naprawdę bardzo agresywnego, bardzo ładnego. I pod tą presją pan Keymerowy bardzo szybko zaczął popełniać błędy. No bo tutaj można trzymać gardę po prostu, tak? Zejść tym hetmanem, żeby G pięć nie było z atakiem na hetmana. Na G pięć teraz można blokować, no i czarny żyje. Natomiast czarny postanowił oddać parę gońców. No i to już jest bardzo niezrozumiała decyzja, bo pozycja oczywiście ma bardzo duży potencjał, żeby się otwierać. A skoro pozycja się będzie otwierała, no to te gońce powinny radzić sobie tutaj lepiej. Właściwie na tym etapie no to Duda już mógł pana Vincenta wycisnąć, grając posunięcie G pięć. To nie nastąpiło w partii. Chodzi o to, że po biciu jest odbicie i jeżeli skoczek zbije, to hetman wjeżdża na H pięć i na H sześć. I co tutaj grozi? No oczywiście goniec D dwa i tam matowanie na H siedem za chwilę, to tak na dobry początek. No przykładowo, jeżeli czarny gdzieś tam będzie chciał królem się ewakuować, no to właściwie czarny nie ma ruchów? No bo hetman musi tutaj bronić, skoczek musi tutaj bronić, więc w ogóle czarny nie ma się jak ruszać. No i kwestią czasu jest, aż ta wieża wkroczy do akcji, na przykład nawet tędy. Więc no, bardzo, bardzo realne problemy po stronie czarnego. Jeżeli chodzi o jakieś bicie hetmanem, to to żadnych problemów tutaj nie rozwiązuje, bo Wiadomo, jak tylko hetman odejdzie od obrony pola H pięć, to hetman wkracza do akcji, a tutaj to nawet na hama e, można po prostu poświęcić gońca, no i pozycja czarnego się rozlatuje, e, no bo zaraz ten hetman melduje się na H pięć, więc to G pięć to szkoda, że Duda nie zagrał, ale Duda zagrał goniec C cztery, e, które utrzymuje napięcie w pozycji i oczywiście to G pięć cały czas wisi w powietrzu. Tutaj najlepszym pomysłem dla Keymerowego było zagranie przez centrum, czyli stara dobra zasada, jeżeli król przeciwnika jest w centrum, to trzeba to centrum otworzyć, no żeby tego króla po prostu dopaść. I tutaj chodzi o to, że po biciu odbiciu nie można zbić na E pięć ze względu na odejście na E siedem i trik goniec bije G cztery. I właśnie dlatego, kiedy król jest w centrum, to trzeba to centrum otworzyć, no żeby jakkolwiek móc tego króla poatakować. No jeżeli centrum będzie zamknięte, no to żaden problem, że biały nie zrobił roszady, więc jedyną szansą na udowodnienie, że gra Dudy była zbyt ryzykowna, była właśnie walka przez centrum. No ale Keymerowy jakoś tutaj strasznie, strasznie zachowawczo podszedł do tematu. Hetman G sześć, no oczywiście jest groźba na G cztery, no ale szanujmy się, no jakaś straszna groźba to to nie jest. Duda po prostu rusza do ataku. Jeżeli tutaj nastąpi bicie, co nastąpiło w partii, no to wieża G jeden. I prawdopodobnie to wieża G jeden zostało albo całkowicie przeoczone przez Vincenta, albo on zauważył to posunięcie, ale po prostu błędnie ocenił jego konsekwencje. Bo co się dzieje dalej? No, bicie na E dwa, inaczej wejdzie F trzy ze zdobyciem figury, więc bicie na E dwa, bicie na G sześć, zbić na G sześć nie można, bo jest związanie, więc D pięć i podejrzewam, że Keymer być może to widział i stwierdził, że no wisi goniec, wisi wieża, więc jest fajnie, ale nie jest. Dlaczego? Bo ofiara jakości. Bicie na D pięć tutaj następuje, pion zbił na G sześć, bicie na C sześć z szachem i na koniec wariantu bicie na E dwa. Więc klasyczna, klasyczna ofiara jakości. Para gońców w totalnie otwartej pozycji dominuje całkowicie. No i taką wisienką na torcie jest ten pion, który jest bardzo, bardzo blisko pola przemiany. W partii G pięć wybicie, odbicie C siedem właśnie. W partii wieża E osiem, żeby tutaj obronić, no to wieża C sześć i ta wieża zwalnia pole dla gońca, więc ten pion z C siedem jest absolutnie nie do zatrzymania. Wieża A C osiem, goniec A sześć zgodnie z planem, tutaj Duda błyskawicznie tę jakość odzyskał No a te piony zostały, więc oczywiście totalna, totalna, totalna dominacja. Król G osiem, <laughs> no to pion z linii B tutaj ruszył do akcji. No wtrącenie szacha też takie złośliwe, no bo tutaj oczywiście byłaby strata figury, więc taka mała sztuczka taktyczna. No i pion został skasowany i na koniec bardzo fajna sztuczka, bo poszedł szach na F cztery, król ucieczka, skoczek D pięć i tutaj mogłoby się wydawać, że w sumie to Duda popełnił błąd, no bo wisi wieża, wisi ten pion, no wiadomo, są dwa piony więcej, więc i tak powinna być wygrana, no ale tak wydaje się, że tutaj Polak coś przeoczył, ale, ale nie przeoczył. Nie przeoczył, tutaj Duda zagrał genialne B sześć i Keymer się poddał, więc zobaczcie, że tutaj ten Keymer, no to został rozjechany w ogóle bez cienia dyskusji. Za dwa tygodnie startuje Olimpiada Szachowa, czyli najważniejsze drużynowe zawody. Tam oczywiście polska reprezentacja wystąpi, jak reprezentacje stu osiemdziesięciu innych krajów, więc ta Polanica była bardzo ważnym testem. No i zobaczcie, Keymer faktycznie tutaj skończył na pierwszym miejscu, uzbierał aż pięć zwycięstw. Pięć zwycięstw. No zobaczcie, nikt nie był nawet blisko. Nikt nie miał trzech zwycięstw, a tutaj chłop walnął pięć zwycięstw i dwa remisy, ale też coś się posypał totalnie na sam koniec turnieju, bo przegrał z Shanklandem i przegrał z Dudą. No i to jest stara zasada dwóch ostatnich rund. Dwie ostatnie rundy decydują o tym, w jakim humorze wracasz, więc no on nie będzie wracał w dobrym humorze, mimo tego, że obiektywnie no wyszło dobrze, tak? jedenaście oczek zarobił, samodzielne pierwsze miejsce, duży sukces, ale jednak no te dwie porażki bolą. Dawid Nawara na drugie miejsce wjechał, wjechał, pokonał tylko jednego zawodnika, Jana Krzysztofa Dudę niestety. I najlepszy z Polaków, Jan Krzysztof Duda, skończył na miejscu piątym, tak jak widzimy, tracąc symbolicznie jeden punkcik do rankingu, więc ogółem no bez tragedii, ale trzeba też powiedzieć, że bez szału. Tutaj sześć remisów, dwie wygrane, jedna przegrana. No, Duda startował jako najwyżej notowany zawodnik w tym turnieju, więc jestem w stu procentach przekonany, że to miejsce w połowie tabeli absolutnie go nie satysfakcjonuje. Gdyby tutaj Duda uzbierał takie pół punktu więcej, to wynik byśmy uznali za dobry. Natomiast tutaj no te pięć punktów, no to tak średnio. Radosław Wojtaszek skończył na miejscu siódmym, no i tutaj ostra, solidna seria dziewięciu remisów, zero porażek, zero wygranych, no i Mateusz Bartel niestety Zakończył turniej na miejscu ostatnim. No tutaj ta końcówka turnieju była fatalna, no ta feralna partia z, z przedostatniej rundy, nie, z przedprzedostatniej rundy z Fiedosejewem. Kurczę, no po takiej podstawce naprawdę ciężko się pozbierać. No i tutaj trzy przegrane na koniec turnieju no sprawiły, że no, no wynik po prostu yy, wygląda jak wygląda. Więc jak wygląda sytuacja przed zbliżającą się olimpiadą szachową? No tak średnio bym powiedział, ale tak jak to już mówiłem, często taki zimny prysznic chwilę przed zawodami działa bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście to są zawodowcy, więc wszystkie partie precyzyjnie przeanalizują, wyciągną wnioski. No i kto wie, może właśnie te wnioski pozwolą naszej reprezentacji na olimpiadzie się rozkręcić, za co oczywiście trzymamy kciuki. No i też brawa dla organizatorów turnieju memoriału Akiby Rubinsteina, sześćdziesiąta jubileuszowa edycja. Zorganizować taki super turniej naprawdę nie jest lekko. No i trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o te arcymistrzowskie turnieje, jeden z ciekawszych w ostatnim czasie. Naprawdę działo się bardzo, bardzo dużo. No i oczywiście też podziękowania dla Antka Kozaka, <laughs> który cały turniej komentował. Ja oczywiście popylałem zorganizowaniem turnieju na tysiąc osób, więc no, ciężko mi było się jakoś przyłożyć do tego komentowania, ale Antek tutaj cisnął cały turniej. Jeszcze na dwie ostatnie rundy Marcin wkroczył do akcji i jakoś daliśmy radę. Także mam nadzieję, że fajnie się na streamach bawiliście. No i do zobaczenia teraz w sobotę od dziewiątej. Zapraszam na kanał Chess kropka com Polska. Będzie turniej na tysiąc osób streamowany na żywo. Tutaj też będzie co pooglądać. Są bardzo mocni zawodnicy, tak jak widzicie. No i też będzie grupa gwiazd, gdzie tutaj C M Jaskółka, Witty Alien, Xtentation, Olaczka, Slayprox, Graf, więc też <laughs> będzie wesoło. Także streamy myślę też będą ciekawe. Komentować na żywo będą Antek Kozak i Marcin Molenda, także tę ekipę już znacie. Do zobaczenia w sobotę.